Cześć wszystkim, z tej strony Maria i witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Kochani, dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym odcinkiem, w którym będę reagować na piosenki z National Finals, czyli z preselekcji danego kraju i w tym przypadku będzie to Ukraina i Vidbir. Muszę Wam powiedzieć, że szczerze słyszałam tylko jakieś dziesięciosekundowe snippety i to było z trzy cztery tygodnie temu, więc absolutnie nie pamiętam żadnej piosenki, żadnego snippetu, więc można to potraktować jako live odsłuch. Takich całych piosenek nie słuchałam, także jestem bardzo, ale to bardzo podekscytowana. Nie mogę się doczekać, żeby ułożyć tutaj swoją topkę i zareagować na wszystkie piosenki razem tutaj z Wami. Także zapraszam do aktywnego komentowania w komentarzach oczywiście, czy tam na live czacie, czy gdzie tam w ogóle chcecie. No i co? Zabieramy się za odsłuch dziesięciu piosenek Vidbir dwa tysiące dwadzieścia pięć. Dobrze, moi drodzy, ja tutaj będę do Was mówiła do mikrofonu, a piosenki będą leciały z MacBooka, więc to nie będą takie czyste, klarowne wersje nałożone na film, ale takie trochę z echem, więc bardzo Was za to przepraszam. Ale jest dziesięć piosenek i jakbym je wszystkie wrzuciła tak, jak lecą, to albo by mi YouTube zablokował film, albo nie wiem, albo bym musiała to montować z pięć godzin. Także będziemy tak sobie słuchać po prostu z laptopa, totalnie live. Pierwszy utwór Vlad Sheriff, Wind of Change. Zobaczmy, cóż to jest.
Flower blooming up for me. A single ray of light to let me know maybe I can find a way to know how to live.
Okej.
Or maybe I'm insane for ripping all my scars. Help me. Take me to
Szczerze, jakbym miała... Jakby mi ktoś puścił ten utwór i powiedział, że to jest Ukraina, to bym powiedziała, nie, to jakaś Litwa albo Łotwa na pewno. Okej. Bardzo ładny, naprawdę fajnie wyprodukowany utwór, fajny, ciekawy głos. Okej. Okay. <laughs> No dobrze. No.
Nie no, całkiem okej, takie trochę mm, taki pop, taki mm, bym powiedziała religijny, <laughs> może, nie wiem w sumie. E, bardzo spoko utwór, ale czy Ukraina mogłaby wysłać coś takiego? No mogłaby, ale ja myślę, że to byłby duży krok w tył, gdyby ten utwór wygrał i pojechał na Eurowizję. Ale mi się podoba, naprawdę podoba mi się. To jest moja muza. Także Vlad, good job. Dobrze, przechodzimy do numeru drugiego i to jest Abie i Dim. Dim, <laughs> znamy Dim. Dim, czyli dom, nie dym. To już znamy od Artema z Eurowizji Junior. No dobrze. A, bo to jest kobieta. Przepraszam. O!
Я будую тобі дім, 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 дім. Усередині у тілі своїм, наче додаю обидві стороні душі, в своєму душі, наче стіни німі.
Okej. Zapowiada się mega fajnie. Czekam na coś, żeby walnęło mi tutaj. Ciekawy bardzo instrumental.
Сорок сорочок,
No to już bardziej takie ukraińskie klimaty, które jakby znamy i lubimy. Okej. Instrumental jest naprawdę bardzo, bardzo ciekawy. Coś oryginalnego.
І ще півні не співали, йду додому пішки.
Muzyka nowoczesna połączona z tradycją, to lubimy.
Вертаю хаос.
Ej, podoba mi się. <laughs> Tarara. Okej. Wow, podobało mi się, naprawdę mi się podobało. Fajny instrumental, jak już powiedziałam was pięć razy. Dobry wokal, fajny taki trochę rapik, trochę takie orientalne w sumie klimaty. Także no, jak dla mnie to takie dziesięć punktów na dwanaście, absolutnie. No dobrze, numer trzy to Molodi My Sea. Kurczę, lubię tak odsłuchiwać, powiem wam, tak, na, tak bez wiedzy absolutnej. O, mamy dwóch panów tutaj, ubranych jak wikingi.
Do you remember the last time you slept at home? You feel alone, your pillow's made of stone.
W sumie mogę to wyjąć.
Do you remember the warmth of your loved one hands?
Time has passed and there's no
Czy to jest na pewno Ukraina? Czy ja na pewno Vidbiru słucham? O! O! Zainteresowało mnie. Okej. O, jest ukraiński, super, super. Świetny jest ten refren. Wchodzi w ucho. Uwielbiam te chóry znowu z tyłu jakby, och. Wow, piękne, naprawdę piękne. Czy tutaj jest tekst? Remember the last time you slept at home, you feel alone, your pillow's made of stone, your loved one's hands. However many new worlds I see, in my heart there's always only my sea. Piękne, naprawdę piękne, bardzo mi się podoba. No, okej, dobra, na razie dwie na trzy piosenki całkiem, całkiem ciekawe. Takie, które bym absolutnie widziała na Eurowizji. Yy, lecimy dalej. Future Culture, Waste My Time. Odpalamy, odpalamy, kochany, kochany. O! Trochę jazzujemy, trochę soulujemy. No, muszę powiedzieć, że nie porywa mnie to zbytnio, chociaż taki soul, um, jazz to jest totalnie moje, mój klimat. No nie, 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 okej, okej. Dobrze, thank you, next. Yy, nie chcę tu być niegrzeczna, ale bardzo słaba <laughs> propozycja, przepraszam. Szczerze, yy, jakby porównując te trzy piosenki poprzednie, które słyszałam i w ogóle Ukrainę na Eurowizji, to no trochę jestem zdziwiona, że utwór ten znalazł się w stawce. Ja rozumiem jakby różnorodność i tak dalej, oczywiście znajdzie to swoich odbiorców, no ale ja raczej nim nie będę tym odbiorcą. No dobrze, Masza Kondratenko, No Time to Cry.
Плаче край вікна, тихо грають діти, ніч така сумна. I was once a child's delight, sweetest friend with pain and smile, sweet on my slowly creeping.
Okej. Uuu.
Don't cry what I fear, always hundreds. I may never have a choice to break my
Trochę Sia vibe ten teledysk. Uuu. Okej. Ja myślę, że to moje okej wyrażają więcej niż tysiąc słów. Świetne! Yes! Taką Ukrainę lubię. Taką, wiecie, zaskakującą, ciekawą, po ukraińsku, trochę po angielsku też może być. Połączenie muzyki nowoczesnej z folkiem, z ludowizną, to jest to, co absolutnie kocham, jeśli chodzi o Ukrainę na Eurowizji. Tak, tak, tak. Dla pani Maszy stanowczo e, tak, tak, tak. Później oczywiście ja wam e, tutaj ujawnię moją topkę. Sprawdzimy sobie również, jak bukmacherzy przewidują um, i jak fani oceniają te utwory, bo ja naprawdę nie wiem. Nawet sobie, słuchajcie, tu zakryłam te gwiazdki na Eurovision World, żeby nie widzieć. No dobrze, kolejny utwór, szósty już, czyli jesteśmy w połowie. To będzie Kayat Honor. Ooh, you've been good. <laughs> Okej.
After total destroyal, in the void and the rumble,
Tu czuję, że będzie jakieś mocne uderzenie. No, spodziewałam się jakiegoś tutaj mocnego rocka metalu. <laughs> Ten angielski mi tu nie pasuje w tym utworze akurat. Yo. Okej. Kto zliczy, ile razy powiem okej w tym filmie? Mam wrażenie, jakbym słuchała trzech różnych piosenek w ogóle. Jakoś mi się to... Okej. Ta piosenka jest jakaś dirty w ogóle. <laughs> Panie Kajat! Zawstydziłam się. <laughs> Ale wracając do mojej myśli, yy, to były jakby trzy piosenki w jednej. Nie do końca wiem, o co tu chodzi, bo ona jest jakaś taka dirty trochę, a w sumie tam jakieś takie wstawki balladowe. Fajne, ten refren jest bardzo fajny, ale jestem jakaś confused taka, więc nie wiem. No dobrze, teraz mamy Flinkę y, Kultura, czyli zdobywczynię tej dzikiej karty, złotego biletu, zwał jak zwał, która przeszła z tej rundy tych dziesięciu wykonawców, więc tylko o niej słyszałam tak naprawdę, bo gdzieś tam się to pojawiało. Czekam. Zaskocz mnie. Okej. Znowu okej. Kobieto, przestań. Mm. To jest bardzo, bardzo folkowo, okej. Kultura, moja kultura, znam. Rozumiem. <laughs> O. Bardzo ta piosenka jest zaskakująca. Ale trzyma, cały czas trzyma. Chce się oglądać. Absolutnie się nie dziwię, że to dostało tą złoty bilet, złotą, złotą kartę, dziki bilet. Bardzo ciekawe. Ale zupełnie inne niż te poprzednie utwory, zauważcie. No dobra, Flinka, fajnie, fajnie. Fajnie, fajnie. Oj, będzie ciężko, będzie ciężko ułożyć tu topkę, już to widzę. Mm, no dobrze, mamy trzy ostatnie utwory. Krylata, Stay True.
Us in the city's east, looking for one soul in mist. The million eyes, the moral lies. Be ready surprise, surprise.
Okej. Taka trochę ukraińska Billie Eilish.
Remember when the words don't clear you, I will be there to remind you.
Piękne.
Stay true to yourself. Stay true to yourself. When the shadows try to find you.
Piękna melodia i ten głos. Och, taki leciutki u góry. Przepiękny.
Станем світлом поміж темне небо.
Woo! Pięknie, wow!
Wow! Wow! To było świetne! Wow, naprawdę, o kurczę, aż bym posłuchała jeszcze raz. A szczerze, to jest chyba najlepszy komplement dla piosenki, kiedy chce się go, ją posłuchać jeszcze raz, więc you know what I mean. No dobrze, kochani, Ziferblat Bird of Prey to propozycja numer dziewięć, przedostatnia. Let me check Ziferblat, którzy brali również udział w zeszłorocznym Vidbirze. Ciekawe. O! O! Aha! Co to za piosenka jakaś dziwna? Ale bardzo interesująca. Bardzo ten instrumental jest taki mięsisty. Znowu tu mamy jakiś zupełnie inny klimat. Czego ja słucham w ogóle? Powiem wam, że jestem confused. Nie wiem, co mam o tym myśleć. Znaczy, podobało mi się. Nie to, że mi się nie podobało. Ym, wciągnęło mnie to bardzo. Aż tak się zapatrzyłam i zapomniałam, że tutaj muszę dla was coś mówić. Kurczę, bardzo ciekawa propozycja. Matko. Słuchajcie, ludzie mi mówili, że ten Vidbir jest słaby, ale pff, ja wcale tak nie uważam. Takie bardzo specyficzne są piosenki w tym roku, mam wrażenie. Nie do końca, wiecie, eurowizyjne, byśmy powiedzieli, ale, ale myślę, że w sumie jedna mi się tylko nie podobała póki co. No dobrze, ostatni utwór to Deka N Energetyk. <laughs> Energetyk, aha. Seal? Spójrzmy, posłuchajmy. Śpiewajcie już.
Okej. Mhm. Takie trochę końcówka lat dziewięćdziesiątych, początek dwutysięcznych. Słuchałam tego jak takiej, takiej muzy, jak miałam szesnaście lat i jeździłam na wszystkie takie festiwale, gdzie była tam Ira, um, jakieś Lady Panki i tak dalej. To mi się z tym kojarzy. No dobra, dobra. Nie, nie, fajne to jest, ale absolutnie nie, nie moja muzyka. Nie mój klimat. Myślę, że na Eurowizji nie wiem, czy to by sobie dobrze poradziło. Mieliśmy już kilka takich, takiego typu utworów i no mało który osiągał sukces. Okej, dobrze. No dobrze, moi drodzy, to był Energetyk. Eee... Przesłuchałam całą dziesiątkę i teraz czas na wnioski. Generalnie y, w sumie pięć sześć piosenek by spokojnie mogło jechać już w tym momencie na Eurowizję. Myślę, że z taką stawką y, Ukraina może sobie poradzić bardzo dobrze. Y, bardzo interesujące są te utwory, takie trochę nieoczywiste, y, troszkę się różnią od tych poprzednich lat widbirowych i rozumiem, że ludziom niektórym może się to nie podobać. Ja jestem zafascynowana, jeżeli coś jest zaskakujące i tutaj mamy bardzo dużo takich utworów. Natomiast jak ja bym miała wybierać, to yy, chyba bym postawiła na może takie trzy utwory, które chyba najbardziej mnie zaskoczyły. To zaskoczyły, w sensie może nie będę mówiła, co mi się najbardziej podoba, ale co ja bym wysłała na Eurowizję. A to jest różnica akurat, chociaż w sumie często to się pokrywa. Myślę, że najlepiej mogliby sobie poradzić e, Molodi, My Sea, e, Masza Kondratenko, No Time to Cry i zaskakująco e, Ziferblat. Myślę, że to byłaby ciekawa taka trójka, która dałaby Ukrainie ten faktor wyróżniający się. Um, bardzo też mi się podobała Krylata, Flinka też jest bardzo ciekawa. No generalnie naprawdę dużo, dużo, dużo ciekawych utworów, ale myślę, że takie pięć to jest, to jest absolutny finał dla Ukrainy. Nie będę może robiła mojej topki, bo, bo musiałabym się bardzo głęboko zastanawiać,
Hejka moi drodzy, to ja przy montażu, wiecie co, jednak zrobiłam topkę, także możecie zobaczyć ją o teraz właśnie. Okej, bye! <laughs>
ale No nie, chyba moim personalnym faworytem jest Molodi My Sea. Najbardziej mi się to podoba i Masza Kondratenko. Te dwa utwory absolutnie skradły moje serce. A teraz sobie zobaczmy na Eurovision World. Mogę w końcu odsłonić kawałek ekranu. Zobaczymy, kto tutaj góruje, jeśli chodzi o gwiazdki. Okej, okej, okej. Um, najlepiej oceniana jest Masza Kondratenko, No Time to Cry, czyli to się pokrywa jakby z moim tutaj gustem. Widzę, że tutaj bardzo dużo piosenek, bo i Dim, i My Sea, i Kiata, Flinka, Krylata, Ziferblat mają cztery i pół gwiazdki, więc jakby ciężko, um, ciężko tutaj powiedzieć, która jest lepsza. Widzę, że Energetyk ma cztery, Future Culture Waste My Time, no czyli mi, nie tylko mi to nie siadło, jak i Vlad Sheriff też ma trzy, więc to są te jakby najsłabiej oceniane. A Who Should Win Vidbir? View Results, Masza Kondratenko, pierwsze miejsce Ziferblat, Bird of Prey. No dobrze. Okej. I Kiata, Kiata Honor, Flinka, następnie Molodi My Sea. No czyli w sumie dosyć mam podobny gust jak większość eurofanów. To mój gust nie jest jakiś <laughs> wyjątkowy, że tak powiem, wyróżniający się, także Masza Kondratenko tutaj widzę, że, że absolutnie wiedzie prym i ja myślę, że to byłby bardzo, bardzo dobry wybór. Stoprocentowo finał, myślę, że jakiś top ten na pewno by się Masza doczłapała. Oczywiście Ukraina jest świetna w stagingi, więc tutaj bym się absolutnie nie, mm, nie bała o to. No i co? No dobrze, moi drodzy, to było moje, to były moje reakcje na Vidbir dwa tysiące dwadzieścia pięć. Dajcie znać w komentarzach, kto jest waszym faworytem, waszymi faworytami, jak oceniacie te utwory i co? Widzimy się w następnym filmie i do zobaczenia. Bye!